Witajcie dziś ze Złotego Lasu. Bardzo wysoka mineralizacja, jak już pamiętacie z poprzednich filmów, ale dziś nie będzie w sumie testu, tylko będzie, chciałbym Wam powiedzieć parę słów na temat testów w ogóle mineralizacji, na temat fazy gruntu, na temat cegieł używanych do testów. Myślę, że będzie to dla wielu osób ciekawe. Tak się przyjęło w świecie detektorystów, że jeśli trzeba zrobić test mineralizacji jakiegoś wykrywacza, to używa się do tego cegieł, nie? No. Więc pokażę Wam, jak to z tymi cegłami rzeczywiście jest i jaka jest prawda rzeczywiście o nich. Spróbuję dostroić się do tych cegieł. Próg wiodący tam na 1, prawda? W miarę. No i pompujemy. Jak widzicie, faza jest 61, 60, ale najważniejszą rzeczą jest ilość słupków mineralizacji. Akurat tutaj są dwa, prawda? Widzicie je, nie? Po lewej stronie. To są słupki obecności tlenku żelaza. Oczywiście może to być, to znaczy związków generalnie żelaza, bo może to być na przykład węglan żelaza, czyli syderyt, czy pikryt, czyli siarczek żelaza, prawda? Widzicie, czasami spada nawet na 1, czyli macie jakiś tam obraz. Faza 61, ilość słupków żelaza 1, czasami 2. Natomiast przechodzimy do gruntu, prawda? Czyli jesteśmy w normalnym środowisku gruntowym, że tak powiem. Zobaczcie na to. Wciskam pinpoint, przycisk strojenia i pompuję. Zobaczcie, ile jest słupków mineralizacji. Raz, dwa, trzy, pewnie 6, teraz jest 5. Między 5 a 6. Natomiast faza gruntu jest 71. Teraz mamy 6, prawda? Wykrywacz mamy dostrojony do gruntu. Jaki z tego morał? Czy według Was cegły to obiekt zmineralizowany? No według mnie nie. Tam nie ma mineralizacji w nich. To jest jeden, dwie kreski, to jest standard, zupełnie minimalna mineralizacja, nie przeszkadzająca wykrywaczowi. Natomiast może być faza gruntu wysoka tutaj, w takim środowisku, prawda? Ale faza gruntu i mineralizacja to są dwie różne sprawy. W większości wykrywaczy dzisiaj na rynku macie informacje o fazie gruntu, czyli o tej dużej tutaj cyfrze, która tutaj była.
I jaką ona według mnie daje informację? Ona daje informację na temat spoistości gruntu. To jest moje zdanie. Tak bym to określił jednym słowem. W gruntach bardziej sypkich, takich miękkich, ta faza będzie niższa. Natomiast w gruntach zbitych, twardych, często z kamieniami, ta faza będzie wysoka. I właśnie takie środowisko mogą nam symulować ten stosik cegieł, prawda? Za chwilę Wam pokażę, jaka jest różnica w detekcji. I powiem Wam jeszcze tyle, że większość nowoczesnych wykrywaczy metali nie ma problemu żadnego z cegłami. To nie jest dla nich żaden problem. Problem był z wykrywaczami, które miały cewki koncentryczne, no ale niestety to już się w tej chwili prawie nie produkuje. Niektóre wykrywacze, na przykład MXT, miały ten problem, że zaniżały wskazania przedmiotu kolorowego do żelaza, o ileś tam im głębiej było na przykład w takim środowisku twardym, tym przedmiot stawał się bardziej żelazisty, że tak powiem. Faza, raczej jego ID przesuwało się w kierunku żelaza, a później tonęło całkowicie w żelazie, nie? Podobnie chyba było także z XLT, jeśli dobrze pamiętam, chociaż to już lata minęły. Więc tak, jeśli ktokolwiek będzie Wam chciał powiedzieć, pokazać test z cegłami i twierdzić, że wykrywacz dobrze sprawuje się w mineralizacji, według mnie jest w błędzie. Bo to jednak jest zupełnie co innego faza gruntu, czyli to cyferkowe podane tutaj, a wykres mineralizacji. Pokazałem Wam naturalne środowisko, gdzie wykres tlenków żelaza był prawie maksymalny, bo było 6 kresek. I pokazałem Wam niby zmineralizowane cegły, gdzie było 1,2. To jest jednak spora różnica. Natomiast faza w tym gruncie akurat tutaj była wysoka dosyć także. Tu była chyba 60, tu była 71, nie? Ale ta faza nie ma takiego wielkiego znaczenia dla wykrywacza. Wykrywacze sobie z tym radzą. Natomiast teraz przejdę jeszcze, zrobię Wam taki krótki, krótki test, żeby Wam to jeszcze raz, jeszcze bardziej uzmysłowić, nie? Wezmę monetę. Jakąś tu mam monetkę. Nie jest to moneta może wielkości boratynki, ale jest to jakaś tam taka syfiata monetka. I dam ją pod 3 cegłówki. O, zapomniałem, muszę to dostroić. No niestety się to przedłuży troszeczkę. Jeszcze raz Wam pokażę strojenie do tych cegieł. Próg wiodący, pinpoint, pompujemy. 63, dwie kreski mineralizacji 61, 59, 61. Dyskryminacja 30, tak chodzę, tak to wszystko w testach później było używane, także ta sama dyskryminacja jest troszeczkę niższa niż powinna być, ale to pomaga nam w detekcji jakichś tam niskich przewodników. No i monety. Tym razem z monety wyciągnąłem dwa halery, bo akurat mi się tak wybrało. No i damy ją tutaj, prawda?
Trzy cegły. Trzy cegły. Z tego co pamiętam, cegła ma szerokość 6,5 cm, no to wychodzi 19,5. Nie mylę się, 19,5 cm. Wykrywacz mamy dostrojony. Popatrzcie. Cichutki, powtarzalny sygnał. No to dobra. Spróbujmy dostroić się do gruntu w wysokiej mineralizacji. Dostrojony. I sprawdźmy boratynkę. Czasami pyrknie, że tak powiem. Taka jest różnica, tylko że ta boratynka jest na 15 cm, to jest na 20 cm, czyli znacznie większa różnica. Więc większym problemem dla wykrywacza oczywiście jest mineralizacja, czyli wykres tych słupków żelaza, niż ta wysoka faza jakby gruntu, chociaż tu było 60, nie? Tak to wygląda, jeśli chodzi o wykrywacze i <laughs> różnicę między fazą a mineralizacją. To oczywiście jest wszystko, sam wyczaiłem, prawda, więc to są takie moje prywatne przemyślenia. Może Wam się to kiedyś przyda. Do usłyszenia.